Chodź, chodź, chodź!
Kolor czego?
Łuki, idź wyżej. Brawo! Brawo!
Piła i zostań, piła i zostań!
Kurde!
Hej, hej, hej!
Kamil, Daj mu!
Daj!
Trzymaj, trzymaj sobie. Brawo, brawo Patryk!
Spadli całość.
Tak! Brawo! Ekstra
Piłkarza nie dostali.
Ekstra Maciej. Druga, nie na raz.
Dograj.
Jeszcze podaj! Super Łukasz, super! Jedź. Brawo mały! Z nim, chodź wciągnąć. Przejmijcie to od razu. Brawo Kamil, brawo!
Uderz, uderz.
Największe kłopoty to będzie, kiedy...
No!
Tak jest, jest, patrz.
Brawo Kamil!
Ej, ej! Dawaj, dawaj, dawaj! Chodź, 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 chodź!
Brawo!
Zostań jeden! Zostań Kory! Jedzie strzałem!
Jest! Brawo pany! Jest!
Dawaj!
Jest szeroko.
Na raz! Na raz!
Myślałem, że przyjdą tak z marszu i będzie dobrze. A to nie jest tak, bo tu każdy jednak coś tam myśli, kombinuje, wyciąga wnioski, nie?
Dużo, dużo, było!
Dawaj,
dawaj! Strata właśnie panowie, właśnie!
Gra, gra.
Dobra.
Taki To też tak sobie
Chodź!
Brawo!
Jest jeszcze! Ej! Tak jest!
Zobacz na to.
Wejdź, wejdź!
Uderz!
Masz, masz, masz!
Lec. Kurwa, lepiej.
Brama.
Kurwa, masz! Chodź tam, dużo miejsca! Chodź, Kory!
Nie, nie, nie!
Daj do środka! Tak jest!
Dobrze, dobrze, Robert! Kamil sam!
Wracaj, hej, idę, idę!
Dawaj, Dawid, do piły! Super!
Źle jest, źle jest, kurwa! Nie jest! Podwajacie!
Lec! Sam! Aj, aj! Jedź! Dawid, plec! Ekstra Patryk. Jeszcze Łuki, jeszcze! Jeszcze Łuki.
Chodź tam, tak jest!
Wracaj Marcin, chodź, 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 jest trzech.
Sam, chodź! Chodź!
Tomek, ja idę tam teraz.
Szukaj grania, szukaj grania! Brawo, da!
Marcin, popatrz, Kamil jest, Kamil jest!
Brawo!
Nie kurwa mać! Podawania nie ma szans. Trzymaj sobie to.
Tył, tył, tył!
Plec!
Proszę plecy!
Patrz!
Zostaw, zostaw, zostaw! Z jajem, z jajem!
Kamil, chodź, później. Kamil.
Po ziemi, po ziemi. Do ziemi, do ziemi! Plecy, plecy, plecy!
Wrócił go. Tak jest.
Koszulka podobno.
Mamy Maciek.
Do Magdaleny przyjechał.
Cześć.
Do Magdaleny.